Widzew Łódź po dwóch porażkach z rzędu podejmuje Zagłębie Lubin, które dla odmiany wygrało dwa ostatnie mecze. To cały czas trzydziesta druga kolejka P K O Bank Polski Ekstraklasy w Łodzi. Oczywiście stadion wypełniony niemal do ostatniego miejsca. czternasta minuta spotkania, z prawej strony Kamil Cybulski. To taki centrostrzał, który mógł wpaść do bramki. Sokratis Diudis jest jednak czujny. Dobrze zaczyna ten mecz dziewiętnastolatek w barwach Widzewa, ale też dobra interwencja greckiego golkipera. To już minuta dwudziesta siódma i Zagłębie wychodzi ładnie spod własnej bramki. Mateusz Wdowiak, Wdowiak, nie ma tutaj nikogo przed nim. Żyro przegrał ten pojedynek biegowy. Mateusz Wdowiak, jeden do zera. Przebiegł Wdowiak no z sześćdziesiąt metrów i nie dał się dogonić. Wykończył też tę akcję ze stoickim spokojem. To dla Mateusza Wdowiaka jest piąty gol w tym sezonie, ale strzelony po szesnastu meczach bez bramki. Co ciekawe, to poprzednie trafienie Mateusza Wdowiaka także z meczu z Widzewem, tyle że w rundzie jesiennej, a to już Kacper Chodyna, zabójcze dwie minuty Zagłębia Lubin i Miedziowi prowadzą już dwa do zera. Ławniczak do Mroza, ten świetnie do Chodyny. No i piłka w siatce. Gikiewicz pokonany po raz drugi, siódma bramka Kacpra Chodyny. A więc Miedziowi naprawdę prezentują się rewelacyjnie pod koniec tego sezonu. czterdziesta trzecia minuta, kolejna akcja przyjezdnych i tym razem w poprzeczkę trafia Tomasz Makowski. Zagrywał Kłudka, a Makowski uderzył niemal idealnie, zabrakło centymetrów. Fragmenty drugiej połowy i wreszcie do ataku ruszają piłkarze Widzewa. Fran Alvarez świetnie wypatrzył Andrejsa Ciganiksa. Ciganiks, bramka kontaktowa. Wymarzony początek drugiej połowy dla Widzewa. Wielka radość kibiców w Łodzi. Jest już tylko jeden do dwóch. No i Widzew w tych pierwszych minutach drugiej połowy prezentuje się naprawdę dobrze, konstruuje kolejne akcje i stwarza sobie sytuacje podbramkowe. Tutaj piłka na głowę Imada Rondicza, ten jednak uderza tuż nad poprzeczką bramki bronionej przez Sokratisa Diudisa. To sześćdziesiąta szósta minuta spotkania. Z prawej strony jest Fabio Nunes. Fabio Nunes, ładna seria zwodów, fantastycznie zrobił to Nunes, ale strzela wprost w bramkarza Miedziowych.
W kolejnych minutach e, takich dobrych okazji e, dla Widzewa brakowało, za to znów do głosu doszli piłkarze Waldemara Fornalika. E, To Tomasz Pieńko decyduje się na strzał i Rafał Gikiewicz e, dobrze interweniuje. Piękna parada bramkarza Widzewa. To już doliczony czas gry i znów jesteśmy pod polem karnym Widzewiaków. Piłka do Marko Poletanowicza. Poletanović! Ależ strzał! Co za gol Marka Poletanowicza i w taki sposób Zagłębie zamyka ten mecz. Piłka odbija się od słupka, wpada do siatki. Rafał Gikiewicz bezradny. Zagłębie Lubin wygrywa w Łodzi z Widzewem trzy do jednego. Dzięki temu Miedziowi awansują na ósme miejsce w tabeli, wyprzedzają w tej chwili Widzew. Waldemar Fornalik może być zadowolony. Zagłębie wygrywa trzeci mecz z rzędu. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.